Cześć kochani, witam Was ponownie z podróży, pędzę do domu, <laughs> wracam. Jak samopoczucie, jak niedziela. Witam Cię, drogi słuchaczu, słuchaczko. Jeśli możesz, zamknij na chwilę oczy, weź oddech, wdech i wydech. Zapraszam na malutką zatrzymankę. Jakieś refleksje po ostatnim zadaniu domowym? Jakieś może działanie z tym związane? Dzisiaj z taką refleksją i zachętą, jak ważne jest, żeby słuchać siebie. Nasze ciało daje nam tak dużo podpowiedzi w różnych sytuacjach. Zapraszam Was, żebyście zaczęli przyglądać się, bo ciało zawsze najpierw nam mówi, zanim się włączy gadający umysł, czy coś jest dla nas dobre, czy nie. I jeśli coś dla nas nie jest dobre, jak to poznać? Napięcie w karku, ból brzucha, może zadrżeć noga. Gdy czujemy ciężar na ramionach, to znaczy, że prawdopodobnie ktoś nas obciąża swoimi jakimiś problemami, że no to już na bank nie jest wspierające. Na tych warsztatach, na których byłam, bardzo mocno, były takie warsztaty w dużej mierze psychologiczne, podkreślano, że rolą umysłu jest ochrona nas. On wszystko zrobi, żeby, żebyśmy nie wyszli ze swojej strefy komfortu, więc będzie nam gadać, zwłaszcza gdy poczujemy, że coś nas zainteresowało, coś nowego, żebyśmy chcieli coś zmienić. Więc on zawsze nam od razu gada, nie rób tego, po co, dlaczego. No takie pytania, po których poznacie, że to umysł. Po co, kiedy, <laughs> dlaczego i jak. Natomiast ciało od razu. Jak poczujesz taką lekkość w ciele, spokój, to znaczy, że to jest dobre. No i wiecie, że rozwijam się, uczestniczę w różnych szkoleniach, warsztatach. Jak, jak ja je wybieram? Hmm, oczywiście szukam w jakichś tematach, które, w których, które mnie interesują, w których widzę, że potrzebuję może coś przepracować, nad czym się zastanowić. Jak wyświetla się warsztat, po czym wiem, że ten właściwy? Najczęściej najpierw jest coś takiego. Zapisz się, zapisz, zapisz. Czuję taką ogromną ekscytację, że to jest to. No i jeśli coś takiego Wam się przydarzy, to jest ważne. Natomiast mamy, mamy wtedy tylko pięć sekund, <laughs> bo później włącza się ten gadający umysł i się zaczyna. A po co ci to? A skąd weźmiesz pieniądze? A gdzie się zatrzymasz? A co tam zrobisz? A co jeśli? Bla, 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 bla. Więc To jest jedna rzecz. Słuchaj siebie, przyglądaj się, zatrzymuj jak najczęściej. Jeśli nie możesz usłyszeć ciała, weź głęboki wdech, wydech, zwłaszcza przed ważnymi decyzjami. Warto właśnie pooddychać, wyciszyć się i spróbować rozeznać w ciele, zapytać, zapisać sobie też pytanie, które jest dla nas ważne. Oczywiście nie mówię, przy ważnych decyzjach ważna jest logika, ale przy pracy ze sobą to działa zupełnie inaczej. To jedna rzecz. Druga, dzisiaj dowiedziałam się bardzo ciekawej rzeczy, jak szkodliwe jest działanie mm, narzekania. Wiecie, także w naszym ciele, większość naszego ciała to woda i były eksperymenty profesora Boda- Emoto, Masaru Emoto bodajże. On napisał książkę o wodzie i robił zdjęcia pod mikroskopem struktur wody. Gdy do wody mówiono pięknymi słowami, pełnymi dobra i miłości, te struktury stawały się coraz piękniejsze. Natomiast gdy, gdy ktoś wyrażał złość i nie wiem, nienawiść wręcz, to te struktury wyglądały naprawdę no paskudnie, tak? Więc to jest pierwsza rzecz. No to skoro tak woda reaguje, to pomyślcie, co słowa nasze robią innym ludziom i nam samym. Nasze ciało nas słyszy, bo jest w nim woda. Może to dla niektórych z Was będzie zaskakujące, może to dla Ciebie będzie zaskakujące, dla mnie wcale nie jest. Bo znowu jeśli... O, mała przerwa, przepraszam. Znowu jeśli będziesz uważny, uważna na siebie, to zauważysz to, jak się czujesz, gdy ktoś do Ciebie powie coś niemiłego, coś oceniającego. A po drugie, dowiedziałam się, jak bardzo szkodliwe właśnie jest to narzekanie. Były robione badania i okazało się, że przez kilka minut, gdy ktoś narzekał, to powsta- wydychane były toksyny, które mogły, no zabiły jedną świnię, tak? Natomiast po godzinie narzekania było tyle toksyn, które mogły zabić osiemdziesiąt świń. Wyobrażasz to sobie? Więc e, słuchaj swojego ciała, bo ono też podpowiada ci, gdy ktoś robi coś, co nie jest dla ciebie dobre. Jest to pierwszy sygnał, jakieś napięcie w ciele, ból. E, też nas, nasze ciało ostrzega właśnie przed tym, co dla nas jest szkodliwe. Także jeśli masz ochotę, zapraszam cię. E, poobserwuj sobie, może chociaż przez jeden dzień, a najlepiej przez tydzień, co się dzieje w twoim, z twoim ciałem w różnych sytuacjach. I spróbuj podejmować decyzje dla swojego dobra, z miłości do siebie, we współpracy ze swoim ciałem. Dbaj o siebie, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Iskierka.